George River Airport, November 79 Papa Alpha, 15 nautical miles out.
Pięknie.
November 719 Papa Alpha, check you off 2038. Have a good flight.
Have a nice day, bye. And confirm frequency 135.1.
To już będzie za dużo dla pana.
No to tak.
719 Papa Alpha, say again.
Montreal Center 135.1.
Dobra. Tak.
Affirmative.
Thank you, goodbye.
Montreal Center, November 719 Papa Alpha, good afternoon. Climbing 12,000 feet and direct Iqaluit.
Ja myślę, że musimy być wyżej, wiesz?
No.
Ale dobrze.
Piękne to przejście było.
Słucham?
Piękne to wyjście było.
No.
I wiesz co, to jest tak bezstresowo, jak wiesz, jak wychodzisz, wchodzisz, wychodzisz, wiesz mniej więcej, gdzie będzie koniec tego bałaganu. No zupełnie inaczej niż wtedy patrzysz gór, nie?
No tak, no bo lecisz k***a, i niby jest, a nie ma. Widzisz, że samolot się tylko wznosi dlatego, że k***a, paliwo, nie?
No, tak było.
No i się zastanawiasz, czy wracać, czy nie.
No, tak było.
Dopiero jak wiesz, wyszliśmy i widziałem, że jest luz, mówię, dobra, no.
Nawet z 92 na 9,4 wlazło. To mówię, no okej, nie zwalnia, nie?
O, o. O.
Ale no powiem ci, że ten start był dla mnie najbardziej emocjonujący.
Wiesz dlaczego? Bo zaczynasz czaić, co się dzieje.
No mówię, pewnie tak.
No tak, bo tak to wiesz.
No, ja wiem, to awareness się zwiększa. To ja to mówię wszystkim, nie? Bo to nie to, że ja to ogarniam, ja po prostu widzę, co się dzieje, nie?
I zajebiście po prostu miło, bo taka pamiątka, nie? I wiesz, i to zdjęcie, które ty wiesz z podejścia mamy, które wiesz, jest, jak to wygląda, to są cztery foty, które to są potrzebne, to jest wszystko.
Zajebista, stary. No, niezłe, nie? Tak, tak, to jest wszystko.
To jest wszystko, co to, no nic więcej o tym mieście nie można powiedzieć. A poza tankowaniem, gdzie panowie no, przytulili, nie?
Ale normalne zadowolenie byli.
Paliwo, to normalne, no.
Szybko to załatwili. Ja myślałem, że my czekamy, oni wiesz, pojechał po beczkę, wsadził, wrócił, zatankowaliśmy, pojechali. Mnie też nie było z 20 minut, nie?
No. A inaczej, ja spotkałem Murzyna tam.
Wiem, wiedziałem, bo wchodziłem, to było.
Dobra, nagrałem Murzyna, powiedziałem, że jest Murzynem, no potem musiałem dograć, że jest Afroamerykaninem. Ej, słuchaj, gadam do tego Murzyna, co on robi, on mówi, że on tu szkołę przywozi, że on widział, jak Europejczycy przewożą szkołę i on przywozi tutaj i uczy tych ludzi. Ja mówię, dziękuję, bo to jest bardzo ładne z twojej strony. A on mówi, wiesz, że mam polską dziewczynę.
Jaką?
Polską. Tak? Więc kurwa nagrałem z nim sobie kurwa zipa. Na Whatsappie, wysłałem jemu, on od dziewczyny zadzwonił, a ona jest w Europie, kurwa, zajebał. Kurwa i kazał mi z nią gadać. Więc ja z nią pogadałem. Wszystko jej wytłumaczyłem, że wspaniały facet, żeśmy spotkali na kurczę końcu świata. I on, no i przeszczęśliwy, nie? Ona, Beatrice, nie, od niej mówił, nie? No bo po francusku z tym rozmawiał.
Beata, no.
No i tak. Także nie?
Miło.
Polacy są wszędzie. Albo jak ich nie ma, to mają rodziny gdzie.
No.
No, także tak.
Sam dolot do miasteczka Iqaluit to całkiem przyjemne doznanie. Iqaluit to miasteczko, w którym żyje 8 tysięcy osób. Taki zbąszyń nowego domyśla. Dominik już na podejściu wypatrzył nasz monumentalny hotel. Ja dopiero szykowałem się na to doznanie. Po doświadczeniach z Goose Bay, gdzie było dość skromnie, żeby nie powiedzieć spartańsko, po George River, gdzie na co dzień mieszka i żyje 250 osób, a nocleg tam mógłby być całkiem niespokojny, Iqaluit nie spodziewałem się dużo więcej.
O, widzę hotel nasz.
Hotel z Iqaluit jest 3 razy większy niż Sheraton w Poznaniu, izby wysokie na 3 metry. Obsługa szwedzka lub z Islandii, pięknie mówiąca po angielsku, ale noc tam to jedyne 500 euro.
Ciągnij, ciągnij. Wylądowałeś jak zwykle. Patrząc do przodu i na siłę.
No, patrzyłem w bok, no. Dobra, no okej.
Już ty się kurwa rzucasz.
Nie no, no bo zły na siebie, wiesz?
No wiesz. No to kurwa bądź na siebie, ja się kurwa nie wyżywaj na mnie.
Nie, dobra, co dalej?
No, no pewnie tu w golfa.
No i jak to, że w Iqaluit mamy aż dwa takie hotele? Ano tak to, że zawsze w takich małych społecznościach chodzi o to, kto ma większego i ładniejszego słonia. I zawsze jest przynajmniej dwóch właścicieli i każdy ma słonia. Tych posiadaczy słoniów łączy zazwyczaj podstawówka oraz bezgraniczna niechęć lub chęć do siebie i udowodnienia, kto jest z nich lepszy. Skąd więc te ceny? Kto ma za to płacić? Kto ma to wynajmować? Przecież to totalny koniec świata. No i kiedy nie rozumiem, to zawsze idę drogą pieniądza. Dzień dobry, Dominik. Tym razem spotykamy się w hotelu.
Gdzie jesteśmy, co robimy?
Jesteśmy w takim hotelu, zobaczcie. Czy to jest... Więc tak wygląda pokój w Iqaluit. A, chyba biedy nie ma. No ale zaczęło padać niestety śniegiem, więc nie zanosi się na super fajnie. I tutaj na ścianie wisi misio. A dla tych, co nie wiedzą, taki misiu to kosztuje pół samolotu, jakby się ktoś chciał go zastrzelić samodzielnie, więc no, ozdoby tu mają piękne. Na bogato. No i tak to wygląda. Jak w przedwojennej Łodzi.
Pokazywać panu będę moja <laughs> chałupa. Całe 100.000 rubel, nie to kosztuje. A wszystko nowe. Ja nie mam, ja nie kupuję starych rat jak Grynszpan.
To pan to sam tak urządzał, panie Mile?
Von Borowiecki, ja sam płaciłem.
Panu się podoba pokój ten?
Tak, jest śliczny i oryginalny.
Bardzo drogi jest.
Tak koło Lublina, w dziurach wszelakich, tak na całym świecie powstają takie za życie pomniki przedsiębiorców. Każdy gdzieś kiedyś ma hotel, a taki hotel każdej nocy może wiele. Wszak VAT na usługę hotelową to 5%. W ten sposób chyba bierze się pieniądze. A co bierze się w Iqaluit? Może wiecie? Zobaczcie sami. Komentarze, lajki, subskryby. Dawajcie wszystko. Wspierajcie ten kanał.